Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się siewem rzepaku. Jak widzicie, mam tutaj przygotowany mój ciągnik marki Case oraz oczywiście siewnik marki Bednar. No i będziemy siać rzepak na polach, na których w poprzednim odcinku rozdawałem gnojówkę. Akurat mamy tutaj pięćdziesiąt procent nawożenia, natomiast drugie pięćdziesiąt procent będzie tutaj z nawozu, który jest w siewniku. No bo oczywiście mamy tutaj funkcję nawożenia. Więc tutaj będzie sto procent nawiezienia tego rzepaku. No to odpalamy sobie G P S a i rozpoczynamy dzisiejszą pracę. Włączymy sobie tutaj linię przejazdu. No i okej, możemy uruchomić oraz opuścić siewnik. No i zaczynamy siew. Później jeszcze tutaj poza odcinkiem będę musiał ustawić pracownika, żeby przejechał pielnikiem, żeby tutaj nie rosły chwasty po tym rzepaku. No a w kolejnych odcinkach pewnie już zrobimy sobie jakieś jesienne zbiory. Myślę, że zbierzemy sobie kukurydzę. No i rozpoczniemy hodowlę świń oraz owiec, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. No a później może jeszcze zrobimy sobie jakieś wykopki buraków cukrowych. Może, nie wiem, jakieś głęboszowanie albo ewentualnie tutaj powiększanie pola. Chociaż zobaczę, czy zdążę jeszcze do tego czasu wyciąć drzewa, ale to ewentualnie można byłoby w zimie nawet powiększyć pole. No bo zobaczę, czy mój tartak zdąży przetworzyć te, to całe drewno. Ale to ewentualnie będzie można w zimie albo nawet na wiosnę powiększyć tutaj pole. No i jeszcze myślałem, żeby sobie dokupić pole numer dziesięć, które jest w tym miejscu, no i tutaj zasiałbym soję na wiosnę. No i na tym polu też sobie zasieję soję, więc akurat będą dwa pola soi. No a tutaj po tym rzepaku, jak już zrobię więcej pieniędzy, no to myślę, że zakupię sobie kombajn do warzyw i zasiejemy marchewkę. No i też tak zastanawiam się, czy kupić sobie tą maszynę do robienia redli, no ale chyba ją kupię, no bo nie jest to jakiś duży koszt. Możemy nawet sprawdzić, ile to kosztuje. Siewniki, tutaj niżej będą warzywa. Tak, siewniki do warzyw. No ta maszyna kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, więc nie jest to jakiś bardzo duży wydatek. A będzie to fajnie wyglądało, jak te marchewki będą w takich rzędach rosły. No i dodatkowo jeszcze takie zrobienie redlin będzie dawało nam pięćdziesiąt procent nawożenia. Więc wystarczy, że na przykład wcześniej rozleję gnojówkę albo rozrzucę obornik, no a później można wjechać taką maszyną do redlin i będzie można zasiać marchewkę. Wiadomo, zajmuje to trochę więcej czasu, ale nawet można do tego zatrudnić pracownika, który będzie robił redliny, a później można zasiać już tą marchewkę. Chociaż jeszcze się nad tym zastanowię, ale myślę, że można z tego skorzystać, no bo tak to musiałbym raz na przykład rozlać gnojówkę albo rozrzucić obornik, a drugi raz musiałbym rozsypać na przykład nawóz sztuczny już po zasiewie tej marchewki. Więc tu jeszcze zobaczymy.
No i też będzie fajne to, że będziemy mieli dwa razy zbiory w ciągu jednego sezonu. Raz tutaj będzie rzepak, a później jesienią będzie marchewka. I też będzie to o tyle dobre, no bo z tego co sprawdzałem ceny, no to akurat marchewka ma najlepszą cenę właśnie jesienią. Więc to będzie fajna opcja, żeby zasiać taką marchewkę po jakimś zbożu, albo po, na przykład po rzepaku. A na przykład po jęczmieniu jest o tyle dobra sprawa, że można zasiać jeszcze buraki czerwone oraz pasternak. No i jeszcze chyba fasolkę, z tego co mi się wydaje, można zasiać w czerwcu. Więc to też jest fajna opcja, no bo możemy dwa razy w ciągu roku mieć zbiory z pola. W sumie podobnie robię z trawą, czyli trawę sieję na przykład po jakimś zbożu czy po innych uprawach w lecie, no i później jeszcze jesienią robię sianokosy na takim polu. W sumie ostatnio zrobiłem sianokosy na tamtym polu, gdzie teraz rośnie kukurydza, no i zrobiłem dwa razy, raz jesienią, raz na wiosnę. No i zebrałem dość sporo tych bel i dzięki temu zrobiłem bardzo duży zapas siana. No bo wcześniej miałem łąkę na tym polu, gdzie właśnie teraz sieję rzepak, ale wtedy musiałem robić co jakiś czas te sianokosy na takim mniejszym polu i stwierdziłem, że po prostu bardziej mi się opłaci zrobić takie sianokosy raz, a konkretniej na jakimś większym polu, żeby zebrać więcej tego siana, a nie bawić się na takim małym polu. No a też w sumie w ten sposób mogę lepiej wykorzystać pole, no bo tutaj nie stoi takie pole nieużywane przez kilka miesięcy, tylko akurat urośnie sobie trawa, zrobię sianokosy, a później można coś innego siać na tym. No jak widzicie, na koncie mam dość sporo pieniędzy, ale też część pieniędzy trzeba będzie przeznaczyć na y, postawienie tych zagród. Też tam będę chciał trochę udekorować tamten teren. Myślę, że posadzę jakieś drzewa, żeby też te zagrody nie były przy samej drodze. To zrobię troszkę odstępu i posadzę jakieś drzewa, żeby to fajniej wyglądało, żeby też te zwierzęta miały trochę cienia. No i żeby też je trochę odsłonić od drogi. Więc tutaj troszkę pójdzie na te <clears throat> zagrody, no i wiadomo jeszcze zakup zwierząt. Możliwe, że już nawet po nagraniu tego odcinka, jak przewinę czas do października, no to pewnie sobie poza odcinkiem już postawię te zagrody. No a na odcinku zrobimy zbiór kukurydzy na ziarno, no i później sobie już zakupimy zwierzęta i je nakarmimy.
No bo chyba już w międzyczasie nie będzie nic do roboty. Pewnie jeszcze poza odcinkiem będę musiał mleko posprzedawać, a nie, nawet nie, bo tutaj niedawno sprzedawałem. Więc jedynie co, no to po prostu będę musiał na bieżąco robić paszę mieszaną dla krów. A tak to będzie można już przeskoczyć do października, czyli tutaj dwa miesiące, no bo będzie wrzesień, październik, czyli dwa miesiące. No i akurat zbiorę sobie kukurydzę na ziarno, rozpoczniemy hodowlę tych zwierząt, a później jeszcze może zrobimy zbiór buraków cukrowych. A poza odcinkiem jeszcze pozbieram sobie soję. No, teraz mam akurat mniejsze pole buraków cukrowych, ale i tak myślę, że trochę powinienem ich zebrać. No i też wiadomo, będzie jakiś dodatkowy zarobek jesienią, no bo buraki cukrowe <clears throat> na szczęście mają najlepszą cenę jesienią, czyli w momencie, kiedy się je zbiera. Więc będę mógł je od razu po zbiorach sprzedawać. Nie będę musiał ich gdzieś wysypywać, magazynować, tylko będę mógł je od razu sprzedać. No ale też pewnie z czasem trzeba będzie pomyśleć nad jakimś kombajnem samojezdnym, żeby to było wygodniejsze, no bo ten <clears throat> kombajn, który mam, jest fajny, bo jest bardzo szeroki, tylko niestety ma bardzo mały zbiornik, więc trzeba go bardzo często opróżniać. No a te kombajny samojezdne mają większe zbiorniki. Mają niestety mniejszą przystawkę, ale za to mają większy zbiornik, więc można zatrudnić pracownika, żeby on sobie tam kopał te buraki. No i tam raz na jakiś czas trzeba podjechać, żeby opróżnić mu zbiornik. Więc też w międzyczasie trzeba będzie nad tym pomyśleć, żeby wymienić ten kombajn buraków na jakiś większy samojezdny. No i też tak zastanawiam się, jaki kombajn tutaj wybrać. No bo jeśli chodzi o kombajny do buraków, no to najlepszy jest ten kombajn marki Ropa. No bo on ma przystawkę czterometrową, natomiast ten Holmer, on ma dwa przecinek siedem metra, tu nawet chyba nie ma podane, nie, tu nie widzę, żeby była podana szerokość, ale wydaje mi się, że też pewnie gdzieś tak w okolicach może trzech metrów. Nie wydaje mi się, żeby to było więcej, wydaje mi się, że tak w okolicach trzech metrów, tylko niestety ten kombajn ma mniejszy zbiornik od tych tutaj dwóch. Więc tego raczej nie będę kupował, patrząc jeszcze na jego cenę, tylko wolę już tutaj dopłacić i mieć kombajn z większym zbiornikiem. I tak nie wiem, czy i tak sobie na tej mapce amerykańskiej nie kupię tego Holmera, natomiast ten kombajn marki Ropa możliwe, że kupię sobie na mapce azjatyckiej oraz na zielonce. A tutaj dla odmiany można kupić ten, żeby też nie kupować ciągle tego samego. W sumie w poprzednim farmingu dość często korzystałem z kombajnu marki Ropa, tylko tam chyba nie wiem, czy nie był mniejszy trochę. Chociaż nie pamiętam, który to był model, no bo tam były dwa, jeden mniejszy, drugi większy.
No ale ogólnie te kombajny marki Ropa są bardzo podobne, tylko po prostu różnią się trochę wielkością. No a tutaj może dla odmiany kupimy sobie tego Holmera, mimo że jest on troszkę mniejszy, jeśli chodzi o przystawkę. Zbiornik, co ciekawe, ma troszkę większy. Szkoda, że nie ma większej przystawki, ale... Ale i tak wygląda on bardzo ładnie, też fajnie, że ten kombajn powrócił. No bo wcześniej był... Holmer pojawił się w Farmingu piętnaście w dodatku, no i tam wydaje mi się, że miał trochę większą przystawkę. Chyba w okolicach czterech metrów, czy coś takiego. Szkoda, że tu też nie ma takiej czterometrowej przystawki. No ale to i tak buraków nie będę siał na jakimś wielkim polu, więc taki kombajn powinien wystarczyć. No chyba że będzie za mały, no to ewentualnie można dokupić drugi i robić zbiory na dwa kombajny, albo można po prostu go wymienić na jakiś większy. Może w modach się pojawi jakiś większy, na przykład Holmer, albo jakaś większa przystawka do niego. No zobaczymy, no bo też nie chcę na tych trzech mapach kupować na, w każdej serii takiego samego kombajnu marki Ropa, tylko pewnie na zielonce i na mapce azjatyckiej kupimy sobie Ropę. No to możemy dla odmiany tego Holmera kupić. No bo skoro też mamy taki kombajn, no to fajnie tutaj skorzystać z tego, żeby była większa różnorodność. A i tak patrząc na to, że on ma bardzo pojemny zbiornik, to, to nawet można zatrudnić pracownika, żeby on sobie kopał te buraki, a w międzyczasie mogę robić coś innego i raz na jakiś czas mogę podjeżdżać i odbierać te buraki. Okej, tutaj sobie tak dojedziemy w ten sposób. No i okej, teraz możemy skręcić w lewo. No i prawdopodobnie ten rzepak posłuży jako jedzenie dla świń, chociaż zobaczę, jak będzie go dużo, no to może ewentualnie nadwyżkę sprzedam, zobaczę też, ile te świnie będą jadły. No bo jak będę miał jakąś nadwyżkę rzepaku, no to wiadomo, można go sprzedać, żeby zarobić trochę pieniędzy dodatkowych. No i też w kolejnym sezonie planuję zasiać słoneczniki na tym polu tam po drugiej stronie drogi. No bo jeszcze wcześniej nie siałem słoneczników, a też bardzo ładnie one wyglądają. No i też zawsze jakaś kolejna nowa uprawa w tej serii. A tym bardziej, że mam przystawkę do kukurydzy i słoneczników, więc można z tego skorzystać.
Ok, tutaj ile mamy uwroci? Chyba dwa, a nie, trzy uwrocia. No to okej, możemy sobie zrobić trzy. Chociaż z tej strony jest dość dużo miejsca do zawracania, ale z tej drugiej już jest mniej miejsca. No też pewnie w przyszłości dokupię sobie jeszcze to trzecie pole tutaj naprzeciwko za tymi drzewami. No i je połączę w jedno większe z tymi dwoma, które już są tutaj połączone, czyli dziewiątkę oraz siódemkę, jeszcze tutaj szóstkę dołożymy, no i tu już powstanie fajne takie duże pole. No ale to pewnie za jakiś czas, no bo tak jak mówiłem ostatnio, będę chciał zakupić pole numer dziesięć i zasieję na nim soję, tak samo jak na tym polu po burakach cukrowych. A też to pole numer dziesięć jest w fajnym takim klimatycznym miejscu obok takich drzew i torów kolejowych. Więc też fajnie będzie się tam pracowało. No, dzięki temu, że mamy G P S, no to możemy sobie też troszkę tutaj w środku pojechać z widoku pierwszoosobowego. <clears throat> Też ten ciągnik bardzo ładnie wygląda w środku. Ok, dojedźmy sobie tu do końca. No i teraz tu sobie pojedziemy w ten sposób, tylko troszkę pewnie cofniemy, żeby jakiegoś omijaka nie zrobić. Nie wiem, czy w lusterkach, a nie, za bardzo nie widać tego, więc musimy się obrócić. No i troszkę sobie wycofamy tutaj, żeby nie zostawić omijaków. O, no i możemy sobie też w ten sposób siać tutaj z widoku pierwszoosobowego. No ogólnie powiem wam, że ten case bardzo mi się podoba. Jest to bardzo ładny ciągnik, no i bardzo cieszę się, że się pojawił w tym farmingu. No w farmingu siedemnaście był case Optum, który był bardzo podobny, tylko on był chyba troszkę większy, chociaż nie, on miał chyba troszkę więcej mocy. I był troszkę większy i też miał właśnie taki fajny przód. Bo te case nowe bardzo mi się podobają. Chociaż te starsze też są fajne, ale te nowe naprawdę bardzo mi się podoba ten kształt maski. No też jak widzicie, trochę ten ciągnik już u mnie na gospodarstwie popracował, ma prawie dwadzieścia motogodzin. No ale dobrze, że ostatnio zakupiłem tego Masseya oraz John Deere'a, no bo troszkę te moje ciągniki, które są na gospodarstwie, są teraz odciążone. Teraz <clears throat> mogę wykonywać pracę różnymi ciągnikami. No i wiadomo też na odcinkach dzięki temu jest większa różnorodność. Teoretycznie też mogę jakieś prace polowe, jakieś lżejsze wykonywać tą ładowarką teleskopową Merlo, którą sobie zakupiłem. No ale to raczej tą ładowarką będę robił jakieś lżejsze prace ewentualnie, no bo <clears throat> wiadomo, że jednak jej zadaniem jest ładowanie bel oraz jakichś innych rzeczy. Ale fajnie, że ma taką funkcję, że można coś podczepić z tyłu, nawet może się przydać do tego, żeby podczepić tą maszynę do ścielenia u krów.
No to oczywiście w-, tutaj z tyłu bardzo ładnie te moje drzewa rosną. Jeszcze pewnie trochę trzeba będzie poczekać, aż urosną do maksymalnej wysokości, więc raczej jeszcze tej zimy nie będę ich wycinał na zrębki, tylko będziemy musieli jeszcze jeden sezon poczekać. Tylko też tak zastanawiam się, czy całość wycinać, czy może zostawić trochę do tartaku, ale do tartaku jeszcze jest dużo innych drzew, więc chyba raczej całość albo większość wytnę na zrębki, a do tartaku jeszcze wykorzystam te inne drzewa. Też ten tartak, y, który mam, nie jest jakiś bardzo wydajny, no bo to jest ten mały tartak. Ale w sumie i tak <clears throat> na moje potrzeby wystarcza, żeby po prostu wyciąć jakieś drzewa, tak jak tutaj w miejscu, gdzie będę chciał postawić jakieś zagrody czy jakieś budynki, no albo tam, gdzie będę chciał powiększyć pole, więc na takie potrzeby jest wystarczający. Chociaż może w przyszłości postawimy sobie ten większy tartak w jakimś innym miejscu i może posadzimy jakiś większy las. Wtedy można byłoby też te produkty z tartaku przetwarzać w innych fabrykach, na przykład u cieśla albo u bednarza. Więc też jest to jakaś fajna opcja. No a to raczej na przyszłość. Okej, ale myślę, że tutaj resztę już dosieję sobie poza odcinkiem. No a w tym odcinku to by było już na tyle. <clears throat> Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.